No cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z nową paletką cieni Radiant Rose od Avon oraz sześcioma błyszczykami z kolekcji Show Glow. Błyszczyk pod tytułem Lustrzany Połysk. Paletka jest w tonacji różowej. Mamy tutaj 10 cieni za 56 zł. Jest także dość spore, fajne lusterko. W środku pacynka. <laughs> I mamy takie odcienie w tonacji różowej. Tutaj jest w zasadzie jeden ciemny róż, ciemny brąz, 6 błysków i dwa takie beżowe, neutralne cienie. Więc zaraz sobie coś na oczach zmalujemy. I mamy też 6 nowych odcieni błyszczyków. Kiedyś te błyszczyki były w formie takiej kolorowej drobinki. Tutaj mamy podobno efekt szklany. Zobaczymy. Pokażę Wam potem wszystkie kolory, ale najpierw zaczniemy sobie od makijażu oczu. Tak się prezentuje cała paletka. Oczywiście na pierwszy ogień pójdzie beżowy cień, pod łuk brwiowy i w wewnętrzne kąciki. I następny ten przejściowy średni kolor. On jest taki troszeczkę, powiedziałabym, jasny. Zaraz zobaczymy, jak na powiece wypadnie. O, na powiece nie jest aż tak źle, ale moim zdaniem powinien być odrobinkę ciemniejszy albo odrobinkę w tonacji różowej, skoro jest to paleta stricte różowa. No dobra, jak już mamy taki zarys. Raz. Dobra. Myślę, co by tu wymyśleć. I chyba zrobimy klasyka, no bo na razie chciałabym wykorzystać też większość cieni. Czyli polecimy teraz z tym ciemnym różem w zewnętrzne kąciki.
Piękny odcień i wcale nie jest taki ciemny. To jest taki bordeaux róż, tak bym to określiła. Daje się fajnie rozcierać. Można z niego piękną chmurkę zrobić, więc no, w porządku. <laughs> Bardzo fajnie napigmentowany, jak można zresztą zauważyć. No, jestem pod wrażeniem, powiem Wam szczerze. Teraz najciemniejszy, czyli ten tutaj brąz. Tak dosłownie w samym kąciku. No, on już nie jest taki ciemny, jak się wydaje. Zresztą ten bordeaux róż też nie był taki ciemny jak w palecie. Ale bardzo, bardzo dobrze się łączą te cienie. Od razu polecę tym brązem na dolnej linii w zewnętrznym kąciku. Od dołu rozetrę to tym średnim beżem, środkowym cieniem. I teraz malutkim pędzelkiem. Tu mamy takie brudne złoto na dolnej linii rzęs. No, pędzelkiem nie chcę się za bardzo nabierać. Spróbuję palcem, chociaż ciężko będzie mi tu. No, palcem to już jest to. Dobra. Teraz ten, myślę, jaśniejszy, szampański odcień. Użyję sobie pacynki. Będzie mi łatwiej dotrzeć. Pacynka jednak trochę udaje nasz palec. No, on jest taki lekko rose goldowy, nawet bym powiedziała.
No, spoko. Teraz ten najciemniejszy, błyszczący różowy. Znowu palcem. Przypominam, że nie mam żadnej klejącej bazy do błyszczących cieni. No i ten mnie nie porwał. No, słabiutki. W porównaniu do tego błysku na dole brudnego złota. Bez porównania w ogóle. Wezmę sobie jeszcze teraz, spróbuję wklepać na wierzch może ten chłodny róż. No, ten się lepiej błyszczy. I z powrotem wracam do pacynki i do najjaśniejszego cienia błyszczącego. On jest bardzo delikatny. No dobra, nie użyłam wszystkich odcieni, użyłam prawie wszystkie. Wytuszuję sobie rzęsy i zaraz Wam coś więcej opowiem. Przejdźmy teraz do błyszczyków. Mamy 6 błyszczyków w cenie 21,99. Nie przedłużając, zobaczmy wszystkie kolory. Pierwszy, Golden Glam, Gleam. Może był szklany efekt, to trzeba trochę tego nałożyć. A aplikator nam bardzo dużo tego zabiera. Tu mamy taki typowo rose goldowy odcień.
Bardzo pasuje do tego makijażu oka. Kolejny to Sparkling Plum. Tutaj jak widać na takiej jakby lekko brązowej bazie fioletowo-niebieskie drobiny. Fajnie wygląda, naprawdę. Kolejny odcień to Pink Obsession. No i tu mamy takie lata 80. Biała baza, mam wrażenie. I albo lekko różowa baza i bardzo jasne drobinki, mega, mega jasne. Mega jasne te usta. Nie w moim klimacie, natomiast może dla jasnych karnacji, dla jasnych włosów. Sunset Dazzly. O, żuczek zielony. To jest dopiero kolor. Bardzo niekorzystny dla skóry. Żółto-zielony błyszczyk. Tak. Żółto-zielony. A on tutaj ma jeszcze taką jakby bazę fioletową, ale ja jej nie widzę kompletnie. Żółto-zielony. Więc myślę, że do jakichś artystycznych makijaży się nada. Pearly Pout. Teraz będzie biały z różowym połyskiem. Z różowo-niebieskim połyskiem. Efekt holo. <laughs> Bardzo holograficzny jest ten błyszczyk. Zażółca strasznie zęby. Strasznie. I ostatni Berry Shine. Boję się. <laughs> No dobra, nie jest taki straszny, było gorsze. Ten ma taką rudą bazę i fioletowo-niebieskie drobinki, coś w tym stylu. Myślę, że nie jest najgorszy, ale też nie najlepszy. No i chyba fajniejszym trafem się okazał pierwszy, Golden Gleam. I ja do niego wrócę. To co? Przejdźmy do podsumowania. Paletka.
Myślę, że bardzo fajna, bardzo łatwa w obsłudze paleta dla takich zwykłych kobiet na co dzień, do użytku codziennego. Maty, rewelacja. One rozcierają się same. Naprawdę są niezwykle łatwe. Błyski to są takie bardziej satyny, jak widać zresztą na powiekach moich. Błyszczą się, ale to nie jest turbo pigment z Glam Shopu, to na pewno nie. Myślę jednak, że nie wszyscy szukają turbopigmentów. Niektóre z nas szukają takich delikatnych, codziennych błysków i właśnie w tej palecie można je znaleźć. Zresztą myślę, że widać na załączonym obrazku, że makijaż ma fajną głębię. Wygląda moim zdaniem bardzo dobrze. Jak na tempo, w którym je wykonałam, bo to było jakieś może 5 minut w porywach, jeszcze z gadaniem do Was. Więc naprawdę niezwykle prosta w obsłudze paleta. Cena 55 zł za 10 cieni. Myślę, że w porządku do przyjęcia. Pamiętajcie, że po zalogowaniu się do systemu jako ambasadorka macie te produkty dużo taniej i można ją wyrwać na przykład za 42 zł. I to już jest przystępna cena, myślę. Co do błyszczyków. W porządku. <laughs> Ja nie jestem miłośniczką błyszczyków. Nie kleją się. Tak delikatnie. Minimalnie myślę, że każdy błyszczyk się klei, bo to taka formuła. Ale nie ma takiego sklejenia mega ust, tylko jest tak przyjemnie. Czuję chyba delikatne chłodzenie, albo już po prostu od tego wycierania szminek mi mrówki biegają po ustach. Odcienie, no to komentowałam na bieżąco, widzieliście, co nakładałam. Myślę, że ten jest najbardziej użytkowy, pierwszy z odcieni. Fajnie wygląda, naprawdę fajnie. W smaku? Lekko słodki, bardzo lekko. Nie jest jakiś chemiczny, tylko taki w porządku, powiedzmy. Czy za 22 zł? Nie, chyba wolę tańsze błyszczyki. Ale fakt faktem mają ciekawe kolory, jeżeli potrzebujecie na przykład do jakichś odjechanych makijaży wyskokowych, no to znajdzie się tu kilka gagatków <laughs> z niebieską czy zieloną drobinką, które mogą dać taki efekt. Ja zdecydowanie wolę szminki po prostu niż błyszczyki, więc nie jestem obiektywna jakby w tej kwestii. Musicie zdecydować sami, czy Wam się podobają, czy nie. Czy Wam się paletka podoba, czy błyszczyki. Myślę, że wracając do paletki, myślę, że Avon idzie w dobrą stronę. W bardzo dobrą bym powiedziała nawet. Bo w czerwcu pojawią się również takie paletki.
I szykujcie się na test, będzie na 100%, bo ja jestem nimi oczarowana. Są te kartonowe pudełka i w każdym jest po 6 cieni. Myślę, że to będzie nowa odsłona tych standardowych czwórek cieni. Tutaj mamy po 6 kolorów. No i zapowiadają się bardzo ciekawie. Jest taka piaskowa, jest chłodna, szara i jest ciepła, słoneczna paleta. Ja już się nie mogę doczekać tej kolekcji. Naprawdę są bardzo intrygujące. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Mam dla Was już nagrany przegląd szminek nowych odcieni 16-godzinnej i 10-godzinnej Power Stay. Mamy tam nowych 8 odcieni łącznie, więc bardzo Was zapraszam już na następną sobotę na odcinek, a także na środowe odcinki z cyklu roślinnego, czyli przeglądy kwiatków, zakupy, hole zakupowe oraz jakieś moje porady i tak dalej. Także zapraszam Was do zostawienia łapek w górę, do zostawienia komentarzy, do zostawienia subskrypcji. Wpadajcie na Instagram. Do zobaczenia. Buziaki. Cześć.